World of Warcraft. Klasyk. Król gier z gatunku M M O R P G. Historia ciągnąca się od niemalże trzydziestu lat nadal trwa. Po walce o życie naszej planety w poprzednim dodatku Battle for Azeroth nie dostaliśmy nawet chwili wytchnienia, a pojawiło się kolejne śmiertelne zagrożenie. Dosłownie śmiertelne, bo tytułowe Shadowlands to kraina śmierci, w której lądują dusze zmarłych z całego wszechświata. W trailerze nowego dodatku Sylvanas Windrunner wybiera się do cytadeli Icecrown i na jej szczycie pokonuje Bolvara Fordragona, obecnego króla Lisza. Wielu spodziewało się, że Sylvanas będzie chciała przyodziać hełm dominacji, by zawładnąć nad plagą nieumarłych, ale niewielu przewidziało to, że Sylvanas ten hełm rozerwie na strzępy. W tym zaskakującym obrocie spraw bariera pomiędzy światem żywych i zmarłych została zniszczona, co otworzyło wrota do Shadowlands. Niemal natychmiast na Azeroth wsypały się zaprzysiężone istoty zła, skorumpowane anioły śmierci, które porwały ikony pokoju naszego świata. Jako bohaterowie przymierza rzucamy się do tajemniczej otchłani w celu ratowania króla Anduina Wrynna i wielkiej admirał Jainy Proudmoore. A jako wojownicy Hordy idziemy z odsieczą dla byłego wodza Thralla i Bane'a Bloodhoofa, przywódcy rasy Taurenów.
Our end begins.
Szybko okazuje się, że tajemniczą otchłanią jest The Maw, czeluść, piekło świata Warcrafta, do którego powinny trafić tylko przesiąknięte złem do szpiku kości istoty po swej śmierci. Jednak coś jest nie tak. Trafili tu nasi przywódcy, trafiliśmy tu my, trafili tu wszyscy zmarli w ostatnich latach. Nagle wszystkie elementy układanki łączą się w całość. To nad tym pracowała Sylvanas Windrunner na przestrzeni poprzednich dodatków. To tu znajdziemy jej prawdziwego pana, nadzorcę Zovaala, który został wygnany do czeluści i skuty łańcuchami, zmuszony do sprawowania władzy nad tym spowitym ciemnością miejscem. Teraz zbierający żniwo wszystkich zmarłych dusz, dzięki którym rośnie w siłę, by zemścić się na pozostałych przedwiecznych, jego braciach i siostrach z Panteonu Śmierci. W Czeluści spotykamy Thralla i Jainę, którym udało się uciec oprawcom i razem z nimi wyruszamy w poszukiwania Anduina oraz Bane'a, których początkowo udaje nam się spotkać, ale szybko po raz kolejny są nam odebrani przez samego nadzorcę, a my musimy z podkulonym ogonem się wycofać. Przy użyciu pradawnego Waystone'u udaje nam się wydostać z Czeluści, czego nie osiągnął nikt przed nami. W końcu to miejsce wiecznego potępienia. Jeśli ktoś już tam się znalazł, miał go nigdy nie opuścić.
With Oribos,
Trafiamy więc do Oribos, wiecznego miasta łączącego ze sobą wszystkie regiony Krainy Cieni. Stąd przyjdzie nam wyruszać w inne sektory Shadowlands w celu rozwiązywania problemów, z którymi się mierzą, i zjednoczenia przedwiecznych w przygotowaniach do walki z nadzorcą.
every mortal soul before
Oribos jest też miejscem, w którym dusze z całego wszechświata były osądzane przez Arbiter i odsyłane w odpowiednie dla siebie sfery życia po śmierci.
ever wise experienced all that it a soul. With this knowledge, she consigned every soul to the afterlife it justly deserved. Until.
Szybko dowiadujemy się jednak, że w tajemniczych okolicznościach Arbiter została uśpiona i w ten sposób staje się jasne, dlaczego każdy, bez wyjątków, leci prosto do czeluści. W zaświatach znajdziemy wszystko, czego dusza zapragnie. Jest tu Bastion, czyli analogia raju, czy Elysium, w którym rządzi archontka Kyrestia. W tej krainie spotkamy dusze najszlachetniejszych za życia istot, które teraz, jako Kyrianie, aspirują do tego, by zostać wzniesionymi i jako anioły przenosić dusze ze świata żywych do Shadowlands. Maldraxxus to kraina, do której wysyłane są dusze najbardziej zasłużone w boju. To militarna potęga, która walczy w obronie Shadowlands w przypadku ataku innych sił kosmicznych. Jest ona podzielona na pięć różnych domów specjalizujących się w różnych sztukach wojny. Rozdarta jednak obecnie wewnętrznym konfliktem o władzę po tajemniczym zaginięciu ich dotychczasowego lidera Primusa. Ardenweald, zwane również po prostu Puszczą, to miejsce hibernacji, stworzone przez Zimową Królową. Tu trafiają dusze powiązane z naturą i dzicy bogowie, którzy oczekują na swoje ponowne narodziny w świecie żywych. Las ten jednak boryka się z problemami suszy, która nastała w zaświatach na długo zanim bariera została zniszczona. Wiele dusz musiało zostać poświęconych, by Ardenweald całkiem nie upadło. Revendreth to swego rodzaju czyściec. Tutaj trafiają dusze unoszące się dumą, które popełniły ciężkie grzechy za swojego życia i są one karane oraz przygotowywane do ponownej oceny w odpowiednim czasie. Wtedy arbiter decyduje, czy winy zostały odkupione i dusza może trafić do innych krain, czy potrzebuje więcej czasu w Revendreth, a może zostanie zesłana na wieczne potępienie do czeluści. World of Warcraft od dawna słynie z niesamowicie rozbudowanej historii i również w tym przypadku nie ma wyjątku. Historia jest wciągająca, intrygująca i pełna smaczków oraz nawiązań do wydarzeń i postaci pojawiających się w grze na przestrzeni lat. W końcu jesteśmy w zaświatach. Spotkamy tu wielu bohaterów, którzy polegli w boju dekady temu. Od Mists of Pandaria przez Warlords of Draenor, Legion, Battle for Azeroth, aż do Shadowlands włącznie, jedna rzecz pozostaje niezmienna. Świat wygląda przepięknie. Artyści w Activision Blizzard odpowiedzialni za projektowanie regionów wzorowo spełniają swoje zadania. Malownicze, zapierające dech w piersiach krajobrazy Bastionu czy Ardenweald, Surowe, zasypane kośćmi lokacje Maldraxxus sugerujące miejsce pochodzenia plagi nieumarłych, gotycki krajobraz Revendreth, mocno inspirowany estetyką gier czy filmów o wampirach i oczywiście depresyjne pustkowie The Maw z ogromną cytadelą nadzorcy w oddali u szczytu łączącą się z Azeroth poprzez rozerwane niebo. To można podziwiać godzinami i się po prostu nie nudzi. Muzyka nie zrobiła na mnie aż tak wielkiego wrażenia jak Legion czy Mists of Pandaria, chociaż oczywiście robi to, co powinna. Spokojne ambienty Ardenweald czy okazjonalne krzyki cierpienia dusz w czeluści robią swoje. Gameplay od zawsze pozostaje praktycznie taki sam. Każda klasa ma swoje umiejętności, które przypisujemy do różnych przycisków na naszej klawiaturze i lecimy przed siebie. Płynny i przez wielu uważany za najlepszy hotkey combat w gatunku M M O R P G. Co do aktywności i kontentu, po trzydziestu godzinach nadal nie mogę się odkopać z questów głównych, a do tego dochodzą misje poboczne, world questy, daily questy czy jakiekolwiek dodatkowe aktywności jak walki z elitarnymi wrogami, odkrywanie krain, rozwijanie i wspieranie wybranej przez siebie frakcji, z którą zawarliśmy pakt. Są nawet walki Pokemonów. A propos paktów, ja podpisałem takowy z frakcją Ardenweald. Zostałem łowcą The Wild Hunt. Może kojarzycie coś takiego jak Dziki Gon? Twórcy przygotowali nawet mały ukłon w stronę historii Geralta. Wędrując po leśnej krainie, trafiłem na elitarnego wroga o nazwie The Winter Wolf, zimowy wilk. Na miejscu czekał na mnie Gwyncerw, zimowy wilk rdzennej rasy Vorkai. Ponury łowca, który tylko mruknął hmm. Obok niego zaś latał jego kompan z harfą w dłoni, Narcyz, który narzekał na los i nudne zwyczaje Gwyncerwa. Wtedy zaczął grać na tej harfie i nagle pojawił się potwór. Po położeniu bestii Gwyncerw pogratulował Narcyzowi za zwabienie jej, bo przecież bogarty nienawidzą okropnych dźwięków. W trakcie walki można było Vorkajowi podrzucić wzmacniającego ziarenko, co nagradzało nas osiągnięciem ziarnko daj swemu łowcy, czy coś takiego. Blizzard po połączeniu sił z Activision swoje problemy miewał i nadal ma. Stracili w ostatnich latach dużą część subskrybentów World of Warcraft, fani Diablo zostali zawiedzeni zapowiedzią Diablo Immortal, Warcraft trzy Reforged było totalną klapą, ale odcinając się od tego wszystkiego, grając w Shadowlands dla czystej przyjemności i zanurzenia się po raz kolejny w tym świecie, zdecydowanie wyciągnąłem wiele godzin świetnej zabawy. Nawet mocno krytykowany Torghast nie wydawał się dla mnie taki zły. Podejrzewam, że te największe problemy pojawiają się dopiero gdy walczymy o jak najwyższy poziom naszego ekwipunku i wymaksowanie wszystkich możliwości w grze, ale do tego jeszcze przede mną, jak i przed każdym nowym lub powracającym graczem, długa droga.
W kwietniu pojawiły się pierwsze nowości na serwerze testowym World of Warcraft i możemy spodziewać się pierwszego dużego patcha w dodatku Shadowlands w okolicach jesieni tego roku. Jest to więc idealny moment, żeby zanurzyć się w rozgrywce i nadrobić zaległości. WoW straszy natłokiem informacji i kontentu, ale uwierzcie mi, bez problemu można dogonić innych graczy. Dziękuję za uwagę, Dominik Dąbrowski, Polsat Games. Do zobaczenia w świecie wojennego rzemiosła.